Co się stanie z waszym organizmem, jeśli będziecie pić piwo każdego dnia? W waszym organizmie zajdzie tych 5 rzeczy. Po pierwsze, wzmocnicie kości. Piwo zawiera krzem, minerał, który wspiera wzmocnienie tkanki kostnej i zmniejsza ryzyko osteoporozy. Po drugie, wsparcie układu odpornościowego. Chmiel w piwie zawiera substancje o działaniu przeciwzapalnym i antybakteryjnym, co pomaga organizmowi walczyć z infekcjami. Po trzecie, zmniejszenie ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Umiarkowane spożycie piwa wiąże się z poprawą właściwości lipidowych krwi i obniżeniem ryzyka udaru i zawału. Po czwarte, korzyści dla mikroflory jelitowej. Niektóre składniki piwa mogą wspierać rozwój korzystnych bakterii w jelitach, poprawiając trawienie i odporność. Po piąte, zmniejszenie stresu i poprawa nastroju. Alkohol w piwie stymuluje produkcję endorfin i serotoniny, co pomaga radzić sobie z napięciem i poprawia nastrój.